Kościół neogotycki zbudowany w latach 1864-1866, usytuowany na wzniesieniu w centrum wsi, skarpa od strony północnej wzmocniona murem oporowym. Kościół salowy orientowany, rozplanowany na rzucie prostokąta z pięciobocznym prezbiterium od strony wschodniej, po obu jego stronach niskie boczne aneksy, wieża wtopiona w zachodnią partię korpusu nawowego, w górnej partii czworoboczna zwieńczona wysokim ostrosłupowym hełmem z kulą i krzyżem. Kościół murowany z łamanego kamienia narzutowego, schodkowe szczyty korpusu nawowego, górne partie wieży, aneksy boczne, prezbiterium oraz oprawa otworów z gzymsu ceglanego. Elewacje nietynkowane, symetryczne, artykułowane ostrołukowymi oknami, wystrój architektoniczny neogotycki, schodkowe szczyty z narożnikami, sterczynami, dekoracja blendowa szczytów i górnych partii wieży, ostrołukowe otwory okienne i portal zachodni. Wnętrze korpusu nawowego przykryte drewnianym stropem belkowym, półotwarta więźba dachowa z dekoracyjnie opracowaną snycerką z oryginalną malaturą. Prezbiterium i kruchta podwieżowa sklepione krzyżowo-żebrowo, wzdłuż ścian zachodniej, północnej, południowej drewniane empory wsparte na słupach z płycinowymi balustradami z polichromowaną dekoracją. Zachowała się oryginalna stolarka drzwiowa z okuciami i ławkami. Trzeba przyznać, że chyba ten czas powojenny no, sprawił, że ten kościół właściwie nie był chyba ruszony, gdy chodzi o wojnę. Może to dlatego, że on już wcześniej, w 1862, ten pierwszy kościół, który tu stał, został spalony. Była wielki pożar, był wsi całej i kościół też spłonął i prawdopodobnie może to, że w tak szybkim tempie wybudowano ten kościół nowy, no sprawiło, że on wytrwał i ta pożoga wojenna gdzieś go ominęła.
Kościół 2 lata temu otrzymał renowację ścian wewnętrznych i zdecydowaliśmy się na jasny kolor całego kościoła, po to, żeby to światło, które wchodzi przez górne okna, jeszcze bardziej sprawiło, że się wchodzi do całkiem jakby oświetlonego kościoła. Nowy dzwon w sensie takim, że no mi jako proboszczowi było przykro, że są dzwony, ale milczą. One nie funkcjonują, tylko sporadycznie na uroczystości, święta. Pan wójt był takim, jak to mówię, tym głównym, który dzwonił na sumę w niedzielę, ale widziałem, że są ogromne kłopoty z tym dzwonem i dlatego po takich rozmowach z firmą, która zajmuje się w Gdańsku dzwonami, okazało się, że prowadnice są tak zniszczone, drewniane, konstrukcja, gdy chodzi o dzwony, że to by wymagało, no, nie tylko ogromnych nakładów, ale sposobu, jak teraz dojść do tej wieży, żeby te dzwony, zrobić nową konstrukcję. No i wpadł taki pomysł, że poddałem tutaj takiej dyskusji w kościele. Powiedziałem: słuchajcie, czy stać nas na dzwony, które będą nas kosztowały bardzo drogo, gdy chodzi o remont, czy też na dzwony, które są o wiele tańsze, a efekt jest taki sam. No i po 2 tygodniach otrzymałem tak by taki sygnał, że no, już się zbieramy, już coś tam ofiary zbieramy na dzwony elektroniczne. To jest inna wioska, inna parafia. Po prostu słyszy się ten dzwon nie tylko wybijający od wpół do ósmej do 9 wieczorem pół godziny i godzinę, ale też się słyszy dzwon o 15 na Jezu ufam Tobie, mamy o 12 Anioł Pański, dzwony biją na nabożeństwa, na msze święte w tygodniu i w niedzielę, i w uroczystości, i kończy się dzwonem o 21 apelem jasnogórskim. Ten kościół, który jest na wzniesieniu, on żyje, bo ciągle ten dzwon gdzieś tam na coś dzwoni.
Organy listewkowe, ale niestety no, nie mamy ani organisty, który by na tym zagrał. Mamy czasem kogoś tak sporadycznie, który potrafi, ale to musi być już mistrz, żeby na nich zagrać. No, wymagają chyba takiego też no, remontu solidnego. To jest właśnie ten klucz od głównych drzwi, który mierzy sobie 22 cm i on jest tak właściwie niezmienny od czasu, kiedy powstał kościół, kiedy zamontowano główne wejście do kościoła i ten zamek i ten klucz cały czas funkcjonuje od 1866 roku. Popatrzmy, jaka to jest moc. I drugi klucz, który jest, można powiedzieć, mniejszy, ale który też jest ciekawostką, bo on otwiera wszystkie boczne drzwi, a ich mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jednym kluczem otwieramy i zamykamy wszystkie drzwi boczne, które są tutaj w kościele. I jak wiemy też, te klucze zostały wykorzystane w filmie, który był kręcony tutaj, Skarb Sekretarza. I te klucze takie były, można powiedzieć, odgrywały taką główną rolę, były takim symbolem tego filmu, to były właśnie klucze od kościoła. No, najtrudniejsze jest zawsze to, żeby tych wszystkich, którzy gdzieś tam przez okres pandemii jakby odeszli od kościoła, od parafii, no żeby w jakiś sposób też ich zachęcić do tego powrotu. To jest zawsze najtrudniejsze, bo trafiamy przez tych najmłodszych, przez dzieci, których też mamy niewiele, można powiedzieć. Samo to, kiedy myślimy o pierwszej komunii, to w tym roku mieliśmy tutaj w samej Gwdzie 5 dzieci, w Żółtnicy 7, więc tych dzieci jest bardzo, bardzo mało, ale no staramy się, żeby ci najmłodsi też byli tymi, którzy przyciągną swoich rodziców do kościoła, przyjdą na mszę świętą, na nabożeństwo.
No i taka dbałość o tych najstarszych, o chorych, o cierpiących. Tutaj w jakiś sposób też uczestniczymy jako parafia w klubie Seniora Plus. Też uczestniczymy w tutaj świetlicy środowiskowej PDPS-u Turowo, która jest tutaj też przy szkole. Więc w jakiś sposób chcemy wszystkich jakby łączyć, tak, żeby no, stworzyć taką wspólnotę, która tworzyłaby też jakąś taką rodzinę. Nie jest to łatwe, ale próbujemy na ile to jest możliwe. No i oczywiście no, cały czas no, stary obiekt wymaga zawsze remontu. Jedno się wyremontuje, drugie się szykuje do remontu i tak jest też z tą świątynią, gdzie cieszyliśmy się tym wewnętrznym remontem, ale widzimy, że jeszcze od strony zewnętrznej jest dosyć sporo rzeczy do zrobienia i gdzieś tam powoli będziemy to chcieli zrealizować. Ja też tak uczulam moich parafian, żeby zrozumieli, że to nie tylko dbamy o kościół tutaj wewnętrzny, no ale też zewnętrzny, bo on też o nas świadczy, nie tylko o proboszczu, ale o parafianach i staramy się zadbać o to, żeby i wokół kościoła, i w kościele no, było w miarę czysto i przyjemnie. Cała parafia liczy 2100 wiernych. W tym mamy trzy kościoły. Mamy kościół tutaj główny, parafialny w Gwdzie Wielkiej, mamy kościół w Żółtnicy, to jest taka druga wspólnota dosyć duża. No i mamy kościół w remoncie w Drawieniu, gdzie msza święta już od przeszło roku po pandemii odbywa się tylko w świetlicy. Jak to mówię, zawsze żyjemy też w parafii marzeniami. Marzeniem było, żeby zmienić siedziska i są siedziska. Marzeniem było, żeby zrobić wreszcie nową instalację elektryczną, która była zagrożeniem w jakiś sposób dla świątyni. Marzeniem było to, żeby w środku też ten kościół no, w jakiś sposób odzyskał ten blask poprzez odnowienie, renowację ścian wewnętrznych i jakoś te marzenia się spełniają i marzeniami trzeba żyć.